W systemie klatkowym obecnie kury są utrzymywane po cztery pięć sztuk w tak małych, w tak ciasnych klateczkach, że nie są w stanie nawet rozprostować w nich skrzydeł. To jest powierzchnia, która przypada na jedną kurę, jest mniejsza od kartki formatu A cztery. Kury nie mają dostępu do grzędu, do ściółki, nie mogą zaspokajać absolutnie żadnych swoich naturalnych potrzeb. Są tak sfrustrowane, że żeby po prostu nie pookaleczały się, nie powyrywały sobie piór albo nie pozadziobywały się na śmierć, obcina się im rutynowo dzioby, co jest również zabiegiem bardzo bolesnym. Wystarczy po prostu kupować jaja, które pochodzą od kur, które były dobrze traktowane. I możemy to bardzo łatwo poznać, ponieważ jest obowiązek znakowania zarówno opakowań jaj, jak i każdej pojedynczej skorupki jajka pod względem systemu chowu kur. I wygląda to tak, że na każdej skorupce jest kod. Pierwsza cyfra tego kodu oznacza rodzaj chowu, w jakim była utrzymana kura. I tak, y, skorupka, której kod ma pierwszą cyfrę zero, pochodzi y, od kury, która y, była utrzymywana w systemie ekologicznym. Czyli mogła zaspokajać wszelkie swoje naturalne potrzeby, miała dostęp do wolnego wybiegu. I do tego wszystkiego jeszcze była żywiona paszą ekologiczną. Jajka oznaczone cyfrą trzy to są właśnie niestety jajka z niehumanitarnego chowu klatkowego. Zdecydowana większość jajek w naszych sklepach niestety pochodzi właśnie z chowu klatkowego. Zdecydowanie nie kupujemy jajek oznaczonych symbolem trzy.